Dzień dobry, witam na konferencji prasowej przed meczem dwudziestej kolejki P K O B P Ekstraklasy pomiędzy Lechią Gdańsk a Lechem Poznań. Jest z nami trener John Carver, welcome coach, oraz asystent trenera Radosław Bella, który wcieli się dzisiaj w rolę tłumacza.
Thank you. Dzień dobry.
Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
Coach, please a short commentary before the game.
Yes, well, it's, uh, it's quite exciting, the fact that we're coming up against the league leaders
Jest to dosyć ekscytujące, że będziemy się zmagać z liderem naszej ekstraklasy,
with a huge reputation
z wielką reputacją
and a very good team.
i z bardzo dobrym zespołem.
But it's something of a challenge that our guys are looking forward to.
Ale jest to wezwanie, na które czekamy i nasi zawodnicy czekają.
And I think we have to embrace that by being brave
I wydaje mi się, że musimy temu wyzwaniu sprostać, będąc odważnym
and sticking to our structure.
i e, zachowując nasz plan, naszą strukturę.
This is a team who are possession-based.
To jest zespół, który głównie opiera swoje ataki na posiadaniu piłki.
And when I've looked at the stats, it's around about sixty percent possession.
I jeśli spojrzymy na statystyki, to w każdym meczu mają co najmniej sześćdziesiąt procent posiadania piłki, czy około sześćdziesiąt procent.
So we're certainly gonna have to be patient when we don't have the ball,
Więc zdecydowanie będziemy musieli być cierpliwi, jeżeli nie mamy, nie mamy piłki.
and then be brave when we have the ball.
I oczywiście dokłada, musimy dokładać odwagę, jak mamy, jak już jesteśmy w posiadaniu piłki.
Dzień dobry, Paweł Stankiewicz, Dziennik Bałtycki. Trenerze, powiedział pan ładnie o klasie rywala, o klasie Lecha. Lechia zagrała bardzo odważnie w Lublinie na dwóch napastników i fajnie to wyglądało. Czy taki sam plan jest na mecz z Lechem, czy tu raczej na jednego napastnika, bo no wiadomo, że to jest też inna klasa przeciwnika, tak? Czy to jest, czy patrzycie też pod kątem rywala, czy patrzycie tylko i wyłącznie przez pryzmat Lechii? Dziękuję.
Usually I, um, base the tactics on our strengths and what we are good at.
Zazwyczaj opieram naszą taktykę o to, jak, jakimi zawodnikami dysponujemy i jak, w czym jesteśmy dobrzy.
But on this occasion, you have to take into consideration how ambitious Lech Poznań are.
Ale musimy tutaj wziąć pod uwagę to, jak też ambitnym i jak odważnym zespołem jest Lech Poznań.
So our preparation this week will be about what we do when we have the ball
Więc nasze, nasze przygotowanie do tego meczu będzie oparte o tym nie tylko jak mamy piłkę,
and what we do when Lech Poznań have the ball.
ale głównie pewnie będzie oparte o to, jak to Lech Poznań ma piłkę.
But as you can appreciate, I'm not gonna go into details whether I'm gonna play with two strikers or one.
Ale wybaczcie, nie będę zdradzał, czy będziemy grali jednym napastnikiem, czy dwoma.
Ah, hi coach, I will practice my English. Sebastian Łupak, Gdańsk kropka P L. Uh, first question about the mental preparation. You have a young team playing against the leaders, the experienced team. So how do you prepare your young players mentally?
Well, this, this is a great experience for the, for the young players.
Na pewno jest to świetne doświadczenie dla młodych zawodników.
And I will challenge them to compete man for man everywhere on the pitch.
No i damy im wyzwanie, żeby rywalizować jeden na jednego na ka-, na, na, z każdym przeciwnikiem.
And it's games like this where the young players get so much experience for the future to take them forward.
I jest to ten typ meczu, w którym młodzi zawodnicy biorą duży bagaż doświadczenia po takim meczu.
What I will say is the young players that we have are in a good place.
E, co bym jeszcze dodał, to to, że nasi młodzi zawodnicy są w dobrym miejscu.
We've talked recently about our pre-season in Turkey.
E, widziałem i mówiliśmy bardzo dużo o tym naszym obozie w Turcji.
And obviously we've required four points from the two games after the break.
I oczywiście, e, mamy cztery punkty z dwóch ligowych meczów możliwych, e, dotychczas.
So, so like I say, these guys are in a good position at the moment.
Czyli jesteśmy na dosyć dobrej startowej pozycji w tym momencie.
What I will say is I want them to enjoy this game, this type of game,
To, to co bym chciał, to żeby, e, dobrze się bawili w takim kontekście, żeby czuli się dobrze w tym meczu
and not fear it.
i nie bali się.
My second question is about uh, a quote from you. You, you said about Lech Poznań that they could play maybe lower table Premier League or uh, upper table Championship. Uh, how would you position Lechia Gdańsk in that?
That's a good question. Um, I would say if you look at our position in the league table at the moment,
Jeżeli sp-, to jest dobre pytanie, jeżeli, jeżeli mielibyśmy, e, popatrzeć najpierw na to, w jakim miejscu dzisiaj jesteśmy,
I think we would be competitive probably in League One.
więc, e, będąc zupełnie szczery, wydaje mi się, że moglibyśmy rywalizować w League One.
And what you have to realize is, again, this is a young team that can grow and develop.
I to, co musimy cały czas mieć na względzie, to to, że jest to bardzo młoda drużyna, która dopiero może być wielką drużyną.
And in the short period I've been here, I've seen a huge improvement.
I przez ostatni krótki czas, jak tu jestem, widzę ich szybki rozwój.
Karolina Skulska, Lechia kropka net. To najpierw zapytam o Rifeta Kapicia, który no, wraca niejako do składu. Czy, czy to powoduje w pana przygotowaniach taktyki na ten mecz taki ból głowy trochę, biorąc pod uwagę też to, co zaprezentowali piłkarze w meczu w Lublinie?
Well, it's good to see that we've got our captain back for sure.
Jest to bardzo dobrze, że mamy swojego kapitana z powrotem,
But it's again about the team and the group of players who did well last week, and I have to take that certainly into consideration.
ale na pewno muszę wziąć pod uwagę to, jak wyglądaliśmy w Motorze, w meczu z Motorem i to, jak, bo zawsze chodzi mi o dobro drużyny.
One of the biggest things I've said since I've been here
Jedną z takich wielkich rzeczy, jaką powiedziałem, takim ważnym rzeczy, jaką powiedziałem, odkąd tu jestem,
is about everybody has to earn the right to be in the team.
że każdy musi zasłużyć na to, by mieć swoje miejsce w tej drużynie.
And that's all I really can say on that situation.
I w, odpowiadając na to pytanie, na tę sytuację, to tak to widzę.
To jeszcze podpytam o kwestię przygotowania fizycznego, bo też kibice po tym meczu w, Mo- w Lublinie zauważyli, że trochę to lepiej wygląda względem jesieni. Czy bardzo nad tym pracowaliście w Turcji i czy też pan uważa, że jest lepiej?
Yeah, I think, I think it's a great point because the work we did in Turkey was double sessions every day.
Myślę, że jest to słuszna, słuszna uwaga od kibiców i, i, i dobrze, że to widać, bo to, co zrobiliśmy w Turcji, to były podwójne sesje treningowe każdego dnia.
And since we returned from Turkey, we've not had much time off.
I odkąd wróciliśmy z Turcji, to wcale nie mieliśmy jakiegoś wielkiego odpoczynku.
And we've looked at the physical side of things very closely, but all with the football.
Patrzymy zawsze na ten aspekt przygotowania motorycznego, ale tylko w kontekście futbolu przede wszystkim.
And we certainly look fitter and stronger than we did.
I na pewno wyglądamy trochę lepiej i wyglądamy silniejsi, bardziej, bardziej wytrzymalsi niż, niż to było poprzednio.
And this is also down to the work that the guys do in the gym as well.
I to jest oczywiście również praca ich nie tylko na boisku, ale i w siłowni, i w dodatkowych treningów.
And let's not forget the young guys developing physically as well as mentally, as well as technically. So,
Więc też należy wziąć pod uwagę to, że młodzi zawodnicy nie tylko dorastają pod kątem mentalnym, dorastają pod kątem taktycznym, technicznym, ale również i właśnie tym, tym fizycznym.
and this is all part of their process of development as young players.
I to jest część procesu, w jakim jest otoczony jakby młody zawodnik.
To ja jeszcze dopytam o mental i o właśnie takie uwolnienie głowy. Wiadomo, w jakiej sytuacji jest Lechia w tej chwili w, w tabeli. Czy analizujecie tę sytuację po każdej kolejce, po każdym meczu, czy raczej y, mówi pan piłkarzom, żeby nie zwracali uwagi w tym momencie na, na tabelę, tylko koncentrowali się na zadaniu, na tym, co mają w, w danym meczu do zrobienia? Dziękuję.
I think uh, the most important thing is we focus on ourselves.
Znaczy, przede wszystkim skupiamy się na sobie, to jest najważniejsza rzecz.
Yes, I certainly look at the results after the weekend,
I oczywiście zawsze patrzę na, mm, na y, rezultaty każdej drużyny i, i śledzimy tabelę.
but we do have a plan and a target in, inside our heads.
I, I zawsze mamy pewnego rodzaju plan w naszej głowie.
And I think it's important we try and stick to that without getting carried away.
No i zawsze skupiamy się na tym planie, który pomimo różnych okoliczności, jakie się dzieją, pomimo różnych innych wyników, żeby nic nas nie rozproszyło w tym planie.
I think there's around about seven teams in the fight to stay in the Ekstraklasa.
Wydaje mi się, że mniej więcej siedem drużyn będzie do końca walczyło o pozostanie w Ekstraklasie.
And we have to make sure we stay in touch with those seven teams.
I przede wszystkim musimy zadbać o to, żeby być cały czas w takim kontakcie z tymi siedmioma drużynami.
And finally, we did talk about it wasn't the next two games, it's the five or six games ahead that we've got to attack, and that'll give us some idea of what our future holds.
I to, co już mówiłem wcześniej, nie chodzi nam o najbliższy mecz, o najbliższe dwa mecze, tylko tak naprawdę te pięć sześć najbliższych meczy pozwoli nam spojrzeć, w jakim momencie jesteśmy i gdzie jesteśmy. Musimy bardzo zaatakować te pięć sześć meczów w takim kontekście, że chcemy e, dać z siebie wszystko, bo te mecze są najważniejsze.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie, to dziękuję za udział w konferencji i do zobaczenia na meczu w niedzielę.